Cześć! Dzisiaj my z Tobą trenujemy wymowę. Proponuję Ci wymawiać słowa, które zaczynają się od sprzy. Przed nami dziesięć sprzy. Pierwsze słowo, słuchaj uważnie. Sprzątać. Sprzątać. Drugie słowo. Sprzątaczka. Sprzątaczka. Trzecie słowo. Sprzedawać. Sprzedawać. Następne słowo. Sprzedawca. Sprzedawca. Kolejne słowo. Sprzedawczyni. To kobieta, która coś sprzedaje. Sprzedawczyni. Dalej sprzedaż. Kiedy my coś sprzedajemy, to nazywa się sprzedaż. Następne słowo sprzeczka. Sprzeczka. Sprzeczać się. Sprzeczać się.
Sprzyjać.
Sprzyjąć.
Sprzyjać.
Sprzyjąć. I ostatnie słowo sprzymierzeniec. Sprzymierzeniec. Powtórzymy to wszystko jeszcze raz. Sprzątać, sprzątaczka, sprzedawać, sprzedawca, sprzedawczyni, sprzedaż, sprzeczka, sprzeczać się, sprzyjąć, sprzymierzeniec. Sprzymierzeniec podoba mi się najbardziej. Jakie słowo spodobało Ci się najbardziej? Jakie jest najpiękniejsze albo najtrudniejsze? Napisz mi o tym w komentarzach. I jeszcze czekam od Ciebie komentarza, czy podobają Ci się takie filmiki. Напиши, пожалуйста, в комментарии, нравятся ли тебе такие коротенькие видео по произношению. Если нравится, я буду записывать для тебя еще, и мы будем тренировать твой прекрасный, красивый, правильный польский. Если тебе не нравится, тоже дай знать, записывать не буду. Miłego dnia albo wieczoru. Pa!